Siemanko, witam wszystkich zakręconych w lewo. Dzisiaj znowu startujemy z rankingiem umiejętności zawodników, którzy jeździli bądź jeżdżą w Speedway Grand Prix. Tak więc jak jesteście gotowi, to zaczynamy. Dzisiaj, z faktu, że jest to trzeci odcinek tej serii, będziemy mieli na tapecie sylwetkę trzykrotnego mistrza świata, czyli Nickiego Pedersena. Duńczyk największe swoje sukcesy święcił w latach dwa tysiące. Jednak najbardziej barwna postać w sporcie zawsze jest facetem, który odznacza się wyraźnie, gdy startuje na poziomie mistrzowskim. Po swoim debiucie w cyklu w roku dwa tysiące pierwszym Pedersen zmiażdżył swojego wielkiego rywala do tytułu, czyli Jasona Crumpa, i po raz pierwszy zniósł trofeum w roku dwa tysiące trzecim. Potem stał się dopiero drugim w historii zawodnikiem, który zgarnął kolejne dwa tytuły w latach dwa tysiące siódmym i dwa tysiące ósmym. Wygrana Pedersena w sezonie dwa tysiące siódmym była efektem jego czterech triumfów na jedenaście rund Grand Prix oraz rekordu stu dziewięćdziesięciu sześciu punktów w sezonie, który dzierży wraz z Tony Rickardssonem. Szwed dokonał tego w roku dwa tysiące piątym. Następna dekada również nie była zła. Mimo spadku na dziesiątą pozycję w latach dwa tysiące dziesiątym do dwa tysiące jedenastym, Pedersen wrócił do walki w roku dwa tysiące dwunastym i do końca naciskał Chrisa Holdera, z którym stoczył bieg dodatkowy o złoto i musiał zadowolić się srebrnym medalem. Wielki Duńczyk wrócił w stylu w latach dwa tysiące czternastym i dwa tysiące piętnastym, zgarniając brązowe krążki oraz wywalczył hat-tricka w sezonie dwa tysiące piętnastym, wygrywając z Tampere, Malilli i Toruniu. Później kontuzja wyhamowała go na kilka sezonów, kiedy to na końcu dwa tysiące szesnastego roku miał poważny wypadek we wrześniu w Pardubicach, w którym złamał krąg szyjny, nadgarstek, cztery żebra i doznał wstrząśnienia mózgu. Powrócił w sezonie dwa tysiące siedemnastym, jednak kolejny upadek wyłączył go po dwóch rundach cyklu i zmusił do oglądania z boksu reszty sezonu. Pedersen nie chciał kończyć swojej przygody ze Speedway Grand Prix i powrócił na tor w roku dwa tysiące osiemnastym. Mimo przeciwieństw znów pokazał, że potrafi wygrywać i triumfował w Grand Prix Skandynawii w Malilli. Urodzony w Odense zawodnik zajął ostatecznie jedenaste miejsce w klasyfikacji i opuścił mistrzowski cykl. siedemnaście razy wygrywał turnieje Grand Prix, sześćdziesiąt cztery razy jechał w finałach, zdobył tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dwa punkty i wygrał trzysta trzydzieści siedem z tysiąca dziewiętnastu odjechanych biegów. Jego miejsce wśród wielkich gwiazd na pewno jest bezpieczne. Jest ciągle w dobrej formie, a w tym roku miał zamiar pojechać w czterech ligach, co świadczy, iż nadal kocha zdobywać punkty. W kwietniu będzie świętował swoje czterdzieste trzecie urodziny. Jednak Pedersen wciąż chce napisać kolejny rozdział swojej kariery w Mistrzostwach Świata. Przejdźmy więc teraz do rankingu. Technika jazdy. Tutaj Dzikiemu dałem tak samo jak Crumpowi osiem. Nie jest może jakimś wirtuozą techniki, ale po tylu latach na pewno wie, jak dobrze poruszać się na motocyklu. Technika startu. No, tutaj też powiem szczerze, nie wiedziałem, długo myślałem i dałem tyle samo co Crumpowi, czyli siedem, bo może nie jest jakimś znakomitym startowcem, ale potrafi na pewno startu przypilnować. Waleczność. Tutaj nie mogło być inaczej. Oczywiście Dzikiemu dałem dziesięć. Praktycznie nie odpuszcza na żadnym kawałku toru. I co jest najlepsze, tej waleczności z wiekiem mu wcale nie uchodzi. Współczynnik szczęścia. I tu również dałem tyle samo co Jasonowi, czyli siedem, bo tak jak kiedyś bym robił ten ranking, to może i dałbym mu nawet osiem, Ale później zaczęły jednak przytrafiać się te kontuzje nieszczęsne, dużo pecha i w tej chwili wydaje mi się, że siedem to jest taka odpowiednia ocena. Czyli jakby nie patrzeć, podsumowując jego wynik, suma to trzydzieści dwa i to pozwala wysunąć się Duńczykowi na czoło stawki. Czyli mamy Nikiego z trzydziestoma dwoma punktami, Jasona Crumpa z trzydziestoma i Fredkę Lindgrena z dwudziestoma siedmioma. Tak więc to był taki odcinek z wiecznie bojowo nastawionym Duńczykiem Nicki Pedersenem. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie tą łapeczkę w górę, a jeżeli nie subskrybujesz mojego kanału, to z góry cię do tego zachęcam. Zachęcam was również do odwiedzenia mojego Instagrama speedway kreska strefa. I jak zawsze moje żużlowe świry zakręceni w lewo nie przedłużamy. Jedziemy dalej, także do następnego. Niebawem mam nadzieję, że również wrócę do live'ów. Po prostu cały czas jeszcze troszeczkę za dużo się dzieje, ja dochodzę do formy, ale niebawem na pewno się zobaczymy. Także do usłyszenia, pozdrawiam, trzymajcie się, cześć!